Witajcie serdecznie w drugim odcinku podcastu Niemiecki na luzie. Jeśli słuchaliście pierwszego odcinka, to już wiecie, jak się przywitać i pożegnać po niemiecku. A skoro już się przywitaliśmy, to czas na kolejny logiczny krok, czyli przedstawianie się. Bo umówmy się, prędzej czy później ktoś zapyta, kim jesteś, jak masz na imię? I dziś pokażę Wam, że po niemiecku da się to zrobić prosto i naturalnie. Zacznijmy od najważniejszego pytania, które usłyszycie naprawdę często. Jak masz na imię? Najbardziej klasyczna i neutralna wersja brzmi: Jak się pan, pani nazywa?
Wie heißen Sie?
To jest forma grzeczna i oficjalna. Usłyszycie ją w pracy, w urzędzie, u lekarza albo przy pierwszym spotkaniu z nieznajomą osobą. Jeśli rozmowa jest bardziej na luzie, ktoś może zapytać: Jak się nazywasz?
Wie heißt du?
To już forma na ty, czyli dla znajomych, kolegów z pracy, studentów, sąsiadów. Jest też bardzo popularna, jeszcze prostsza wersja A ty albo Jak się nazywasz?
Und du? Wie ist dein Name?
A teraz najważniejsze. Jak odpowiedzieć? Najprościej i najbezpieczniej. Ich heiße, nazywam się, na przykład Ich heiße Olivia. Możecie też powiedzieć Mein Name ist, nazywam się, na przykład Mein Name ist Olivia. To brzmi trochę bardziej formalnie. Jest jeszcze jedna opcja, bardzo często używana w codziennych rozmowach. Ich bin, jestem, Ich bin Olivia. Krótko, jasno i bez kombinowania. Jeśli chcecie zabrzmieć naprawdę swobodnie, możecie dodać coś takiego. Hallo, ich bin Olivia. Freut mich. Czyli cześć, jestem Oliwia. Miło mi. No właśnie. Freut mich. To magiczne niemieckie miło mi cię poznać. Czasem usłyszycie też pełną wersję. Freut mich, Sie kennenzulernen. Bardzo formalnie. Albo freut mich, dich kennenzulernen. Na ty. Ale spokojnie. Samo freut mich w zupełności wystarczy. A co jeśli to wy chcecie kogoś zapytać o imię? Możecie powiedzieć Wie heißen Sie? Oficjalnie albo Wie heißt du? Na luzie. Bardzo naturalne jest też Und wie heißt du? A jak ty masz na imię? Na koniec małe przypomnienie. Przedstawiamy się. Ich heiße, mein Name ist albo ich bin i jesteście uratowani w każdej sytuacji. Na dziś to wszystko. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Tschüss und bis bald!